Cześć, tu Leszek, prowadzę blog Elektryczny Dom. O czym dzisiaj? O adapterach, czyli przejściówkach. No, nazywają się adapterami, ale to są tak zwane przejściówki. Przejściówki, czyli widzicie je tutaj już na filmiku. To jest przejściówka E dwadzieścia siedem, czyli duży gwint na G U dziesięć. Na niej jest napisane E dwadzieścia siedem G U dziesięć. Później E dwadzieścia siedem też, E czternaście, widać mały gwint, na niej też powinno być napisane, no producent jakiś nie napisał. I tu przejścióweczkę mam E czternaście na mm, G U dziesięć. Mm, tutaj akurat jest napisane. Nie, też nie. W każdym razie to są przejściówki. Do czego one służą? Przejścióweczki służą, już chyba żeście się zorientowali, że tutaj mamy gwint E dwadzieścia siedem i możemy G U dziesięć wkręcić żarówkę G U dziesięć, czyli mamy gwint E dwadzieścia siedem, chcemy wkręcić G U dziesięć, czyli coś w tym stylu. O, to jest G U dziesięć, E dwadzieścia siedem, G U dziesięć, czyli pokazuję, co jest coś takiego, G U dziesięć. Czyli to jest jeden rodzaj. Teraz E dwadzieścia siedem, proszę bardzo, i chcemy wkręcić taką żaróweczkę z E czternaście. Proszę. E czternaście, a mamy E dwadzieścia siedem. Proszę bardzo, wkręcona tutaj już jest. E czternaście i E dwadzieścia siedem. Gdzie to, dajmy na to, może mieć zastosowanie? A chociażby w zwykłej lampce biurkowej, o w takiej, o popularnej, tutaj mam pod ręką. I zobaczcie, tutaj jest gwint E dwadzieścia siedem. No i chcemy wkręcić tą małą żaróweczkę E czternaście. No nie da się, no, no, no nie da się. Co robimy? No właśnie stosujemy tą przejściówkę. No to jest ta przejściówka. No i to już możemy tutaj wk-, wkręcić. Nie będę wkręcał, ale wierzcie mi, że tak jest. I jeszcze E czternaście. Bardzo popularne są teraz żyrandole E czternaście, no ale chcę jakąś LEDową, taką mamy za dużo. No tutaj już jest wkręcone. Rozkręcę. Może mi się uda jedną ręką. Udało mi się. G U dziesięć. Proszę bardzo, taką wkręciliśmy. I G U dziesięć. Do tego służą właśnie adapterki. Jeszcze raz je pokażę. O, to są adaptery, czyli tak zwane przejściówki.